O, a co my tam mamy? Przyjechał jakiś samochód z dźwigiem. Zaraz zobaczymy, co tam się dzieje. No, coś tam musi zabrać, załadować, ale wydaje mi się, że jakieś gałęzie drzew. O, co on tam zbiera? Albo ziemię. Tak, ziemię. Mhm. O, a to mój cień. Hello! <laughs> Mój pomponik. <laughs> Uhu. No tak, wszyscy muszą pracować. I każdy się czymś zajmuje, prawda? Tak fajnie słoneczko świeci, no ale jeszcze się nie położę na tych ławkach. No ale już niedługo słońce wysuszy te drewno. No i przyniosę sobie tutaj taką małą podusię i 2 godzinki sobie poleżę. No nie, no może nie 2 godzinki, ale godziny to minimum. No słuchajcie, no przecież trzeba pomyśleć też czasami o sobie, tak? Zrelaksować się, dostarczyć sobie energii od słońca. Jeszcze śniegu jest troszkę, jest, ale już słońce mocniej grzeje. No. No. I tak to jest, moi mili. O, tutaj zobaczcie, postawili 4 ławki. No i no co, na przykład dzieciaki ze szkoły mogą sobie usiąść, tutaj się zrelaksować, albo ludzie po prostu przychodzący do tego parku mogą sobie usiąść, pogaworzyć, no. O, tak to wygląda. Śnieg topnieje i ziemia wchłania wodę. No. No ja w zasadzie poluję tutaj na te ławki, bo tutaj tak fajnie słońce świeci. Oczywiście jak przyszłam tutaj niedawno do tego parku, to dałam ziarenka kurkom. Zaraz Wam je pokażę. No i wyobraźcie sobie, już tutaj kilka razy przynosiłam te ziarenka, ale ich nie było.
Wczoraj wrzuciłam pierwszy filmik, jak dawałam im ziarenka. No właśnie one już były. Wczoraj widziały mnie pierwszy raz. A dzisiaj, no słuchajcie, no kury też są mądre. Z daleka normalnie mnie poznały i szły w moim kierunku. Tak jakby wiedziały, jakby mnie dosłownie poznały od wczoraj, że im coś przyniosę. Ha! I nawet dwie dały mi się pogłaskać. No nie mam, ale ty mi dziobniesz, co? Nie, nie mam. Ale jutro wam przyniosę. Przyniosę wam jutro, a co tam? No. A ta kurka siedzi jak na grzędzie. Tylko ty tutaj jajek nie znoś, hej. <laughs> Ale dzisiaj przyniosłam im takie większe ziarenka, ale pyszne. No, wcinały. No jakoś nie nagrałam tego filmu, bo szłam dalej. No. A ta kurka się chyba dzisiaj objadła. Klapnę sobie tutaj na tych ławeczkach. Ciepło jest, pomimo że jest minus 1 stopni Celsjusza. No. No i tak te życie biegnie, na wszystko musi przyjść czas, trzeba na wszystko poczekać. No, najpierw zima, wiosna, lato, jesień. No i śnieg musi stopnieć, słońce, wiadomo, coraz mocniej grzeje. No i później pączki zaczną kwitnąć. Przyroda też musi na wszystko zaczekać. No. I jakby nie było, wszystkim rządzi czas.